To otwieramy próbeczkę i wsuwamy naszą larwę. O. Przesuniemy ją trochę dalej. Zamkniemy. I zaraz wyśrodkuję tutaj obraz i zobaczymy. Myślę, że powinno być dobrze widoczne. Widzicie, jak reaguje? No, dosyć wrogo ją zaczepia. Chyba myślę, że bardziej jako pokarm ją traktuje. No, myślę, że traktuję ją tutaj jako jakiegoś napastnika niż jakie potencjalne źródło. Myślę, że bardziej traktuję napastnika, a niemożliwość rozwoju kolonii poprzez adopcję. Myślę, że dla poczwarki może to się skończyć źle. Czy powinno się łączyć europejskie gatunki Camponotusów z azjatyckimi? No, trudno sobie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ pierwszy raz próbuję, a nigdzie nie spotkałem się w sieci z takimi próbami. Myślę, że no, zawsze można, a czy zawsze to jest bezpieczne? No, można, bo powinno, myślę, że się próbować, a czy jest bezpieczne dla kolonii, która przyjmuje taką poczwarkę, czy to będzie kolonia mrówek europejskich i będzie przyjmowała poczwarki kolonii tutaj azjatyckiej. No trudno powiedzieć, jaka mikroflora jest na tej poczwarce, co ona zawiera w sobie. Może to być no, niebezpieczne i groźne dla kolonii, w efekcie może ją zabić. I to samo w drugą stronę. Mikroflora europejska może być niebezpieczna dla mrówek azjatyckich. I w efekcie również kolonia ta by padła. No wiadomo, że patrząc na koszty, no to bardziej boli utrata kolonii azjatyckiej niż europejskiej. Jak widzicie, no, mrówki no, podchodzą, jest ich coraz więcej. Tutaj starają się zaczepiać tą poczwarkę. No i zobaczymy, czy ją przeniosą w stronę gniazda i wszystkich jajek i poczwarek, które znajdują się przy królowej.
No, zobaczcie. Przenosi ją i ją niesie w stronę gniazda. Zobaczymy troszeczkę więcej. Tutaj mamy królową naszą. A, myślę, że no, refleksy świetlne póki co niestety będą, dopóki jakieś jeszcze oświetlenie tutaj nie zainwestuję. A póki co poczekamy i zobaczymy, co się będzie działo. Myślę, że w międzyczasie tutaj przygotujemy sobie karmienie mróweczek. Zobaczcie. Wzięła larwę i niesie ją coraz bliżej królowej. Może uznały, że nie stanowi ona zagrożenie dla nich. Na pewno ciekawie wyglądałaby tutaj już dorosła postać Selene wśród Ligniperdi. Może to się uda, może będzie okazja pokazać Wam filmik. A na kolejnym filmiku postaram się dokonać adopcji już dorosłej mrówki Selene z królową. I myślę, że zrobię to albo z Herkulanusami, albo z królową Camponotus vagus. Ale to za chwileczkę w następnym filmie. Póki co zobaczmy, jak nasze mrówki starają się tutaj zbadać to obce ciało, które się znajduje w krówce i co z nim tak naprawdę zrobią. Póki co zostawiam Was z mróweczkami. Oglądajcie. No tutaj widzimy, że królowa bada naszą larwę. Próbowała ją uchwycić żuwaczkami, ale chyba nie do końca się zdecydowała. Ale no ostrożnie tutaj podchodzi do niej. Coraz więcej mrówek się tutaj koło niej skupiło. Te mrówki, które już miały styczność z larwą, jak widzieliście, już jej nie atakują, tylko te, które znajdowały się w bezpośrednim sąsiedztwie królowej, tutaj wykazują jakąś agresję. Zobaczcie, dwie mrówki teraz z żuwaczki chwyciły tą poczwarkę. No aż jestem sam ciekaw, co się z nią stanie. No teraz trzy mrówki się tą poczwarką zajmują. Ja w międzyczasie postaram się kolonii dodać troszeczkę może miodu i jak się uda, to wrzucimy może jakieś takie dwa mniejsze, większe świerszcze. Tylko musimy wypłoszyć naszego tutaj jedną robotnicę, która się na wacie znajduje. Dobrze. Oj, próbuję wyjść. Dobra, przegonimy ją troszeczkę dalej. Wrzucimy im miód, zobaczcie. I dołożymy im dwa takie średnie świerszcze. No, średnie. Ja zakupiłem świerszcze w kalibrze 5-7 mm. Myślę, że idealnie pasują do większości kolonii. O, zobaczcie. Mrówki już rozpoznały pokarm. No nie wiem, chyba nie do końca rozpoznają, czy jest żywy, czy martwy. Myślę, że nie ma to większego znaczenia dla nich. Niemniej no, atakują pożywienie. No, myślę, że zobaczcie, mrówki wszystkie pobudzone w gnieźnie. I powiem teraz szczerze tak. Nie wiem, czy tą poczwarkę, której tutaj, larwę, przepraszam, która znajduje się teraz no, w tym prawie centralnym kadrze, no to jest z gniazda ich, czy to jest ta podłożona przed chwileczką. Myślę, że zasłonimy próbówkę i za jakiś czas powrócimy z powrotem, jak sobie mrówki z tym poradziły. No nie widzę tutaj jakiegoś większego dramatu. Widzicie tutaj pod odwłokiem królowej robotnica przemieszcza naszą larwę. Nie wiem, czy to uda nam się jakoś przybliżyć. Zobaczcie. I larwa została przeniesiona do pozostałych larw tutaj z naszej kolonii. Aż jestem ciekaw, co będzie dalej. Nie mogę się doczekać wyklucia się z poczwarki tutaj Camponotusa selene razem w kolonii z Camponotusem ligniperdą. Gdy uda mi się ten moment uchwycić, to oczywiście go pokażę. Jeżeli nie, a wszystko pójdzie tak, jak sobie założyłem, no to postaram Wam się już pokazać kolonię z nowym osobnikiem. Póki co trzymajcie się i do zobaczenia.